Cześć, jestem Bartłomiej Kozak i wraz z Adamem Arłamowskim witamy Was serdecznie na podcaście Akademia WOS-u, czyli pierwszym w Polsce podcaście przygotowującym do matury z wiedzy o społeczeństwie. W podcaście wyjaśniamy zagadnienia maturalne, komentujemy wydarzenia polityczne i społeczne, a także przekazujemy Wam wskazówki przed egzaminem. Miłego słuchania.
Cześć, witajcie w odcinku podcastu maturalnego Akademii WOS-u, w którym przygotowujemy Was do matury z wiedzy o społeczeństwie. Chciałbym Wam dzisiaj zaproponować kolejny maturalny temat, temat, który chciałbym opracować w sposób podobny do mojego zeszłego podcastu. Ostatnio opowiadałem o transformacji ustrojowej, czyli o czymś, co powinniście znać na maturę z wiedzy o społeczeństwie. Dzisiaj opowiem o rodzinie, o sytuacji polskiej rodziny współczesnej. To również jest wymaganie maturalne. Na maturze z wiedzy o społeczeństwie najczęściej pytają Was o funkcję rodziny, o komentarz co do tego, czy te funkcje współcześnie zanikają. No i mamy konkretną teorię socjologiczną w ramach opisywania funkcji rodziny. Mamy typologię funkcji rodziny. Możemy powiedzieć o tym, że istnieją takie funkcje jak funkcja prokreacyjna, socjalizacyjna, opiekuńcza, stratyfikacyjna, identyfikacyjna i tak dalej. O tych wszystkich funkcjach opowiadałem Wam w ramach naszego kursu maturalnego, także mam nadzieję, że wszyscy nasi kursanci pamiętają o tej lekcji. A jeżeli ktoś nie jest naszym kursantem, to bardzo zachęcam, ponieważ w naszych kursach zrealizowaliśmy wszystkie wymagania podstawy programowej, czyli wszystko to, co może pojawić się na maturze. I między innymi właśnie zrealizowaliśmy wymagania dotyczące znajomości funkcji współczesnej rodziny. To, co dzisiaj chciałbym zrobić, to rozszerzyć ten temat o kontekst badań społecznych. Chciałbym przedstawić Wam dzisiaj kilka komunikatów z badań, z badań realizowanych przez C B O S, czyli Centrum Badań Opinii Społecznej. Badania C B O S też są popularne na maturze z wiedzy o społeczeństwie. Właściwie każda matura ma przynajmniej jedno zadanie polegające na analizie danych społecznych, na analizie jakichś wykresów albo konkretnych liczb, które opisują nam współczesne społeczeństwo. Najczęściej wybiera się badania C B O S-u, bo to taka, powiedzmy, największa organizacja w Polsce. Natomiast pojawiają się też inne, inne zadania tego typu. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się trochę wzbudzić właśnie Wasze umiejętności dotyczące analizy społeczeństwa za pomocą liczb. Także przejdźmy może już do konkretów. Pierwsze, pierwszy komunikat z badań, jaki dzisiaj wybrałem, jest zatytułowany Bariery zamierzeń prokreacyjnych, czyli będzie traktował o tym, dlaczego ludzie w Polsce chcą mieć dzieci, a dlaczego nie mogą tego zrobić. Powiemy sobie w konkretnych liczbach, jak te proporcje wyglądają. Jest to dość nowy komunikat z badań, ponieważ został on wydany w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
I zacznijmy od pierwszego i kluczowego pytania, jakie pojawia się w tym badaniu, to znaczy deklaracja dotycząca tego, ile ktoś chciałby mieć dzieci. Wyobraźcie sobie, że C B O S, badacze z C B O S-u zadali pytanie, ile chciałby pan mieć dzieci w swoim życiu, albo ile chciałaby pani mieć dzieci w swoim życiu, do niemal siedmiuset osób w wieku rozrodczym, to znaczy od osiemnastego do czterdziestego roku życia. No i jak myślicie swoim socjologicznym okiem, <laughs> jak to zauważacie, czego byście się spodziewali po takim pytaniu? Jak ludzie będą odpowiadać na pytanie o to, ile chcą dzieci współcześnie w polskim społeczeństwie? No, czy, czy będzie to model dwa plus jeden, tak dzisiaj promowany i przedstawiany jako podstawowy, to znaczy dwójka rodziców, jedno dziecko? Czy ludzie faktycznie chcą mieć tylko jedno dziecko? No nie. Z wyników badań okazuje się, że zdecydowanie najczęstszą odpowiedzią jest dwójka dzieci. Aż czterdzieści siedem procent ludzi znajdujących się w tym wieku reprodukcyjnym preferuje posiadanie dwójki dzieci. To jest cel naszego pokolenia, posiadanie dwójki dzieci. Drugą najczęściej wybieraną odpowiedzią jest trójka dzieci. Aż osiemnaście procent ankietowanych zaznaczyło, że chciałoby mieć trójkę dzieci. Poza tym jedenaście procent powiedziało, że zdecydowało się na jedno dziecko, a jedynie osiem procent powiedziało, że nie chce mieć żadnego dziecka. Zdecydowało się na to, że do końca życia chciałoby nie posiadać ani jednego dziecka. Widzimy, że ta grupa jest mniejszościowa. Zaledwie osiem procent ludzi nie chce żadnego dziecka, co oznacza, że pozostałe dziewięćdziesiąt dwa procent ludzi chcą posiadać przynajmniej jedno dziecko, albo nie są jeszcze zdecydowani. Tych niezdecydowanych jest tutaj niedużo, bo tylko cztery procent, no czyli możemy pozostać przy tym, że około dziewięćdziesiąt procent Polaków chce mieć przynajmniej jedno dziecko, a najczęściej więcej, najczęściej dwójkę. Przypatrzmy się teraz może tej sytuacji, kim są te osoby, które nie chcą mieć żadnego dziecka. Otóż większość ludzi, którzy nie chcą mieć żadnego dziecka, to kobiety. Jeżeli to samo pytanie, które wam przed chwilą przedstawiałem, podzielimy na płcie, to okaże się, że dziesięć procent kobiet nie chce żadnego dziecka i sześć procent mężczyzn nie chce żadnego dziecka. Widzimy, że niemal dwukrotnie częściej to kobiety nie chcą decydować się na żadne dziecko w ciągu swojego życia.
I teraz y, proponuję przejść do takiej analizy głębszej, jakie są uzasadnienia dla nieposiadania dzieci. Y, Jak to jest, co, co wpływa na ludzi, że ci decydują się zrezygnować z posiadania potomstwa. Takie pytanie właśnie zadał C B O S. Zadał pytanie, dlaczego nie chciałaby pani, nie chciałby pan posiadać dzieci. I to było pytanie w takiej formie, powiedzmy, otwartej, można było odpowiedzieć zgodnie z własnym sumieniem. I najczęstszą odpowiedzią to było: nie chcę dzieci. Dlaczego nie chcesz dzieci? <laughs> Ludzie odpowiadają: nie chcę dzieci, po prostu. Jest to taka asertywna, twarda odpowiedź, bez żadnego większego uzasadnienia. Co może oznaczać, że ludzie w praktyce nie są do końca świadomi, skąd taka decyzja o nieposiadaniu dzieci. Ale zobaczmy inne popularne odpowiedzi. Aż dwanaście procent ankietowanych odpowiedziało, że na decyzję o nieposiadaniu dzieci wpływają wysokie koszty utrzymania i inflacja. Muszę powiedzieć, że dla mnie też jest to dość ciekawa kwestia, ponieważ no, zestawmy to z innymi danymi. Na przykład z danymi mówiącymi o tym, jak aktualnie wygląda komfort życia w Polsce, ile ludzie średnio zarabiają, na ile są sobie w stanie pozwolić i tak dalej. Chyba nikt nie będzie w stanie bronić tezy, że naszym dziadkom, pokoleniu naszych dziadków było łatwiej. To znaczy, żyjemy w czasach, kiedy doświadczamy dużego komfortu ekonomicznego w porównaniu z pokoleniami poprzedzającymi nas, tak? Mimo to, że starsze pokolenia miały gorszą sytuację materialną, zdecydowanie gorszą sytuację ekonomiczną, żyli w czasach niepewności, w czasach niedostatku, to masowo decydowali się na dzieci. A dzisiaj to my stosujemy argument o tym, że jest nam zbyt ciężko, aby decydować się na dzieci. No jakby widzimy tutaj, jak społeczeństwo podchodzi do sprawy w sposób, powiedzmy, nieobiektywny, ale relatywny, tak? Czyli odnosimy się do sytuacji innych osób nam współczesnych, a w ogóle zapominamy o tym, jak to wyglądało w historii świata. Ja rozumiem, że dla kogoś to może być współcześnie argument, ale to pokazuje chyba taką zmieniającą się mentalność i zmieniające się preferencje młodych ludzi co do tego, co jest ważniejsze. Dobro materialne czy rozwój rodziny. Z tym, że mm, pamiętajmy cały czas, że mówimy o ośmiu procentach populacji, czyli nie o większości. Skupiamy się teraz tak opisowo na tych, na tych konkretnych ludziach, którzy zadeklarowali, że nie chcą posiadać dzieci.
Inne popularne, popularne odpowiedzi na pytanie, dlaczego ktoś nie chce mieć dzieci, to odniesienie się do sytuacji w kraju. Mianowicie odpowiedź, w tym kraju nie ma warunków, sytuacja kraju mi na to nie pozwala. I to znowu jest taka chyba dość rozmyta odpowiedź, nie do końca wiadomo, co się za nią kryje, chociaż da się ją doprecyzować i jest to doprecyzowane w kolejnej najczęstszej odpowiedzi, to znaczy odwołanie się do restrykcyjnego prawa aborcyjnego i w związku z tym obawy przed ciążą i urodzeniem chorego dziecka. No i tutaj możemy to zestawić z e, zmianą e, prawa, jakie miało miejsce w Polsce w ostatnich latach, to znaczy zaostrzenie prawa aborcyjnego. Widzimy, że to wpłynęło na mentalność zapewne, zapewne głównie kobiet e, i te nie są skłonne decydować się na dzieci właśnie z obawy przed, e, przed, przed problemami z ciążą i ewentualnym urodzeniem chorego dziecka. Dobrze, w takim razie powiedziałem Wam o tym, ile ludzi chce mieć ile dzieci mniej więcej, tak, że najpopularniejszym wyborem Polaków jest dwójka, dwójka dzieci, a jedynie osiem procent Polaków decyduje się świadomie, że nie chcą mieć żadnego dziecka przez całe swoje życie. Zobaczmy, jak to wychodzi w rzeczywistości, to znaczy nie ile ludzie chcą mieć dzieci, a ile faktycznie mają. Otóż tych samych ludzi, których C B O S zapytał o to, ile chcieliby mieć dzieci, C B O S zapytał również, ile aktualnie mają dzieci. Okazało się, że pięćdziesiąt siedem procent ankietowanych w ogóle nie ma dzieci, żadnego dziecka. siedemnaście procent ma jedno dziecko, a dziewiętnaście procent ma dwójkę dzieci. Pozostałe procenty to, to tam trójka lub więcej dzieci, czyli no, około sześć procent populacji ma więcej niż trójkę dzieci. A więc no, są to wyniki skrajnie różne od tego, co Polacy by preferowali. Wynika z tego, że Polacy są stosunkowo, powiedzmy, prorodzinnym narodem, który chciałby się realizować w ramach tej funkcji prokreacyjnej rodziny. Natomiast z jakiegoś powodu nie udaje im się to. No i można by teraz analizować, z jakich przyczyn ci ludzie, którzy nie posiadają żadnego dziecka, a chcieliby mieć dziecko, nie mogą się w tym odnaleźć. No na pewno jest bardzo wiele takich przyczyn. Jedną z nich może być odniesienie się do tego, w jaki sposób państwo pomaga w, w realizowaniu tych potrzeb prokreacyjnych w ramach instytucji rodziny. I akurat mam dla Was przygotowany kolejny komunikat z badań C B O S-u właśnie na ten temat. Tytuł badania to Ocena polityki rodzinnej rządu i zaspokojenie potrzeb prokreacyjnych Polaków. Badania z sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także też stosunkowo nowe badania. No i zobaczmy, jak ludzie oceniają politykę rządu dotyczącą dzieci, dotyczącą tego, na ile państwo wspiera, wspiera rodziny w realizowaniu funkcji prokreacyjnej. A więc C B O S zapytał o to, jak ocenia pan, jak ocenia pani obecną politykę państwa wobec rodziny. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku czterdzieści pięć procent Polaków oznaczało politykę państwa wobec rodziny jako dobrą lub bardzo dobrą. Czyli no całkiem, całkiem duża część Polaków uważała, że państwo jest dobrze zorganizowane na pomoc rodziny. Dostatecznie oceniało tą politykę trzydzieści trzy procent Polaków, no czyli trochę mniej, ale dalej ocena dostateczna, uznajmy, że jest chyba bliżej bycia pozytywną niż negatywną. Natomiast niedostatecznie oceniło szesnaście procent Polaków. Zobaczmy jeszcze, jak zmieniało się to na przestrzeni lat. Otóż dzisiaj powiedziałem, że dobrze lub bardzo dobrze politykę rodzinną państwa ocenia czterdzieści pięć procent Polaków. A w dwa tysiące trzynastym roku, czyli dziewięć lat przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem, kiedy to badanie było zorganizowane, zaledwie trzynaście procent Polaków uznawało, że polityka państwa wobec rodzin jest dobra lub bardzo dobra. dwa tysiące trzynasty rok to były jeszcze czasy rządów Donalda Tuska. Kiedy do rządu dochodzi PiS w dwa tysiące piętnastym roku, e, okazuje się, że współczynnik odpowiedzi bardzo dobrze na pytanie o obecną sytuację polityki państwa wobec rodziny wzrósł w niesamowitym tempie. Pomiędzy dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące siedemnastym rokiem widzimy czterokrotny wzrost w pozytywnych odpowiedziach względem tego, jak, jak polityka państwowa odnosi się wobec rodziny. Tak? Czyli trzynaście procent ludzi pozytywnie oceniało politykę państwa wobec rodziny w dwa tysiące trzynastym roku, a w dwa tysiące siedemnastym było to już pięćdziesiąt dwa procent. No i te, te wyniki w okolicach ponad połowy Polaków zgadzających się z tym, że polityka państwowa jest dobrze prowadzona względem rodziny, utrzymuje się aż po dzień, no nie powiem dzisiejszy, tylko aż do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także wracając jeszcze do myśli, od której zacząłem w ogóle przytaczać te wyniki badań, wychodzi na to, że nie, nie do końca problemem jest polityka państwa, bo Polacy często oceniają ją jako dobrą, jako wspierającą rodziny. Problem znajduje się gdzieś indziej. Dzisiaj może nie pokuszę się o odpowiadanie na, na, na to pytanie, gdzie znajduje się problem. Zdradzę tylko, że być może w mojej pracy magisterskiej postaram się przygotować taką odpowiedź. No i jak już przygotuję, to pewnie będę chciał ją Wam przedstawić.
I myślę, że tym pozytywnym akcentem, tą zapowiedzią mojej nadchodzącej pracy magisterskiej, która najprawdopodobniej będzie dotyczyła właśnie tematyki rozrodczości, taka będzie praca demograficzna, też z analizą danych, zakończę dzisiejszy odcinek podcastu. Jeszcze raz zwrócę Waszą uwagę na to wymaganie maturalne, jakim jest znajomość współczesnej sytuacji polskiej rodziny i znajomość funkcji rodziny, które przedstawiłem na naszym kursie maturalnym, do którego jeszcze raz zapraszam. Życzę Wam efektywnych przygotowań maturalnych i do usłyszenia w kolejnym odcinku.